Krótkie wideo pod tytułem Gdzie można wymienić monety i pióra. Z tego względu, że sporo graczy zbiera te wszystkie artefakty, no ale nie, do, nie każdy do końca wie, co później z nimi zrobić. Nie dam rady pokazać Wam wszystkich miejsc, no ale skupię się na kilku, żebyście wiedzieli z grubsza, o co chodzi. Jesteśmy w tym momencie w pierwszej lokalizacji, jest to Czarnolas. Przenosimy się w pierwszej kolejności do Żmijowej Jamy, a później do obozowiska partyzantów. Drugi portal na prawo. Będąc w obozowisku w lewo i do góry, w tym momencie, kiedy udajecie się do postaci wymieniającej żetony bądź też pióra, warto mieć je od razu wszystkie, o, źle skręciłem niestety, warto mieć je od razu wszystkie przy sobie, no z tego względu, że będziecie mogli nagrodę odebrać od razu. A niestety luksusów na tym poziomie już niestety nie ma, ale antykwariusz, wampir antykwariusz zawsze z chęcią monety przyjmie i w tym przypadku wymieni je na siedemdziesiąt jednostek, trzy sztuki monet za siedemdziesiąt jednostek do walki. Pamiętajcie o wolnym miejscu w asortymencie, żeby jednostki móc zabrać. Ja niestety z tej oferty nie skorzystam, bo tych jednostek nie potrzebuję. No ale idąc dalej, wrócimy najpierw do miasta. Druga lokalizacja. Druga lokalizacja z Ziemię Światła, główne miasto. Jest akurat troszeczkę daleko, no ale tutaj duży plus z tego względu, że możemy dostać za wymianę najlepsze dostępne jednostki dla nekropolii. Spokojnie dochodzimy sobie do, tele-, do teleportu, do kruczego gniazda, gdzie trzeba się przenieść. I dalej do, do plecionki. Z plecionki można powiedzieć już króciutka trasa do wampira antykwariusza. Ta sama zasada. Miejsce na jednostki musicie mieć, no bo w innym wypadku będziecie musieli tu wrócić. I wampir antykwariusz czeka. Z chęcią wymieni dwadzieścia cztery monety na pięć porządków losu. Niby nic, ale na początek, kiedy nie mamy możliwości, e, produkcji porządków losu, no zawsze jakiś dodatkowy atut. Ja sam na początku z dwudziestu pierwszych sztuk korzystałem właśnie, właśnie z tej misji. Wracamy do miasta, trzecia lokalizacja. Zaczniemy spod zamku, żeby każdemu łatwiej było trafić.
Znowu na dół, przez portal, czyli klasyczna, zapewne znana Wam bardzo dobrze droga. I przy portalu jesteśmy praktycznie na miejscu. Jest tutaj wędrowny rycerz, który za dwadzieścia cztery pióra da Wam pięć niebianek i szesnaście kryształów. Także przystań też tutaj jak najbardziej e, pióra może wymieniać. Zasada jest taka, że za monety dostajemy jednostki nekropolii, a za piórka jednostki przystani. E, w tym momencie cofnę się w troszeczkę młodsze, początkujące akty gry. No z tego względu, że na początku gry na pewno te jednostki są bardziej przydatne. Jesteśmy w tym momencie w kolejnej lokalizacji, szepczące równiny przy portalu. Szybciej będzie dostać się w docelowe miejsce za pośrednictwem portalu do wykopalisk. A bezpośrednio z portalu praktycznie zaraz za, za rogiem czeka kolejny wampir gotowy przyjąć wasze monety na wymianę za jednostki. Akurat tutaj będą to lamasy. Za dziesięć lamasów musimy zapłacić dwanaście monet, żeby łatwiej później było wyszukać te wszystkie osoby, które wymieniają pióra czy, czy też monety. Wystarczy zawsze odpalić mapę, a przejrzeć tutaj, kto gdzie się znajduje i później, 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 później po prostu tę osobę znaleźć, dotrzeć do niej bohaterem. Wodny strażnik, no tutaj akurat z tego co widzę pod ręką nie ma jakiegoś takiego przykładu, żeby pokazać Wam, co mam na myśli, ale odejdę kawałek od tego antykwariusza i pach, jest, wampir antykwariusz zlokalizowany. Także tych miejsc w całej grze jest dosyć sporo. Chciałem Wam pokazać tylko z grubsza, jak to wszystko wygląda, gdzie ich szukać i o co chodzi. A nie dam rady niestety nagrać filmu z wszystkimi tutaj postaciami, z tego względu, że byłby on bardzo nudny, a tego nikt nie lubi. Dlatego zachęcam do samodzielnych poszukiwań i życzę powodzenia.